Tego feralnego dnia w poniedziałek zabrał swoją córkę na spacer, przechadzkę w okolice miejscowości Phuket, gdzie odnalazł stary, opuszczony hotel. Następnie wspiął się na dach tego hotelu i, co już wiemy z wideo, przywiązał linę do szyi swojej córki Natalii, a następnie przerzucił ją przez krawędź.
Looks like there's one guy down in the white car.
nine one one, what's your emergency?
Cześć! Witam Was serdecznie po dłuższej przerwie, spowodowanej głównie moim stanem zdrowia. Na chwilę obecną już wszystko idzie ku dobremu, w związku z tym powracam do tego, co lubię najbardziej, czyli do podcastów. Podcastów nie zawsze dla mnie łatwych. Dzisiejszy natomiast był dla mnie również szczególnie trudny. Aczkolwiek nie bardziej niż Skazane dzieci Ameryki. Ja również, jak większość z Was zapewne, bardzo dużo czasu spędzam na mediach społecznościowych. Mam swój kanał tutaj na YouTubie, ale mam też kanał na TikToku. Korzystam również z Facebooka, a także z Instagrama, choć ten ostatni jest u mnie zdecydowanie na miejscu ostatnim. Ale skupmy się na YouTubie i Spotify'u. Dzisiejszy podcast, choć mogłoby się tak niektórym wydawać, wcale nie ma na celu negacji istnienia mediów społecznościowych. Natomiast myślę, że zwraca na dość szczególny problem, mianowicie bezpieczeństwa w sieci. I wcale nie chodzi mi tutaj o bezpieczeństwo nas jako ludzi, ale bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o treści, które możemy zobaczyć. Wiele się bowiem mówi o algorytmach, które sami sobie ustawiamy, które za pomocą sztucznej inteligencji powodują, iż podsyłane są treści, które mogłyby nas interesować. Natomiast przykrym jest to, że ten algorytm bardzo łatwo zaburzyć, chociażby jednym linkiem. Kliknięcie bowiem w nadesłany nam filmik, który kompletnie nie jest wśród naszych zainteresowań, może spowodować lawinę filmów, których w ogóle nie chcielibyśmy widzieć na oczy. I o takich filmach, a także o takich livestreamach będzie dzisiaj mowa, ponieważ bardzo wiele osób trafiło na nie kompletnie przez przypadek. Jedno, co na pewno musimy pamiętać w tym dwudziestym pierwszym wieku, to to, że znajdujemy się w erze, w której każdy z nas ma dostęp do szerokiego grona odbiorców za pomocą zaledwie kilku kliknięć. A media społecznościowe stały się platformą do wyrażania siebie ale też miejscem, gdzie najciemniejsze strony ludzkiej natury mogą znaleźć swoje ujście. I to właśnie ta nieograniczona swoboda niesie za sobą ogromne ryzyko. W sytuacji, gdy treści publikowane w internecie mogą docierać do milionów ludzi w czasie rzeczywistym, a kontrola nad tym, co tak naprawdę zostanie opublikowane, jest niewystarczająca, pojawia się więc też pytanie, jak daleko jesteśmy w stanie posunąć się w pogoni za tą natychmiastową informacją, za chwilowym poklaskiem, a czasem też sensacją, lub jak bardzo jesteśmy osamotnieni w realnym świecie, że jedynym medium naszego krzyku rozpaczy stają się takie miejsca jak Facebook, Instagram czy TikTok. Jakiś czas temu nagrałam Wam krótkie wideo. Była to historia publicznej egzekucji, śmierci kobiety, którą sprawca transmitował na żywo. Tą kobietą była Ranita Williams. Miała zaledwie dwadzieścia siedem lat. Mieszkała w Shreveport w Luizjanie i zginęła podczas przerażającego incydentu, który miał miejsce dwunastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Ranita była wcześniej ofiarą przemocy domowej i tak z tego tytułu zakończył się jej związek. Ale jej były chłopak Jonathan Robinson oraz jego następna partnerka dość często zaczepiali Ranitę właśnie w internecie. Zazdrość, złość, odrzucenie. Czy ktoś w ogóle wówczas przypuszczał, że cała ta internetowa historia i przepychanki zakończą się właśnie w taki sposób? Robinson w efekcie wtargnął do domu swojej ex, zmusił ją do rozpoczęcia transmisji na żywo. W trakcie nagrania wyraźnie przerażona Ranita była zmuszona mówić do kamery, przepraszając za niewybredne słowa skierowane wcześniej w stronę obecnej partnerki Robinsona. Oglądalność tego live'a była spora. Bowiem drama ta w internecie między dwoma kobietami trwała już dłuższy czas. Podczas transmisji słychać było, jak Robinson krzyczy na kobietę i wygraża jej. Było słychać również jej błaganie o litość. Cała ta sytuacja trwała zaledwie kilka minut, a następnie Robinson oddał kilka strzałów, zabijając kobietę. Owa transmisja pokazała okrutne morderstwo. Wywołała również ogromne poruszenie wśród osób, które przypadkowo ją oglądały. Powiedzmy sobie szczerze, była to po prostu egzekucja. Zareagowała również szersza opinia publiczna, gdy wiadomość o tym, co się wydarzyło, rozprzestrzeniła się w mediach, a trzeba przyznać, że za pomocą udostępnień rozprzestrzeniła się ona bardzo szybko. Ten tragiczny incydent zwrócił uwagę na niebezpieczeństwo wynikające z łatwości, z jaką można transmitować brutalne czyny na żywo w mediach społecznościowych. Sprawa Ranity Williams była również poważnym sygnałem alarmowym dotyczącym również braku odpowiednich mechanizmów nadzoru i interwencji na platformach takich jak Facebook, gdzie takie transmisje mogą być oglądane przez tysiące ludzi w czasie rzeczywistym, a mija wiele czasu, zanim zostaną usunięte. I trzeba przyznać, że takie transmisje oglądane są chętnie. Nie brakuje bowiem osób, które podżegają na czatach w czasie rzeczywistym do popełniania rzeczy moralnych złych. Choć okazuje się często, że tyle moralności, ile ludzi na ziemi i każdy w pokrętny sposób kieruje się głównie swoją.
Dziś tak naprawdę tylko trzy z wielu przerażających przykładów, w których morderca postanowił swoim czynem pochwalić się w mediach społecznościowych. Czy to na żywo, czy też chwilę po fakcie w postaci filmu na swoim profilu. Tak właśnie zrobił Steve Stephens, znany dzięki temu jako Facebook Killer. Sprawą samego Stephensa internet żył długo, a koszmarne filmy przedstawiające morderstwo wisiały na jego tablicy dwie godziny, zanim support Facebooka zareagował na tysiące zgłoszeń. Spowodowało to, zresztą słusznie, powszechną krytykę firmy. Nakręcało się to aż tak bardzo, iż nawet sam Zuckerberg na dorocznej konferencji deweloperów firmy wspomniał o tej tragedii i o tym, że dołoży wszelkich starań, by zapobiec kolejnym takim sytuacjom. Sam Steve Stephens popełnił na końcu samobójstwo. Dorobił się wielu przydomków. Facebook Killer, o którym już wspominałam, ale też Facebook Shooter, a także morderca z Cleveland. Urodził się bowiem i mieszkał właśnie w tym mieście. Sąsiedzi oraz znajomi Steve'a mieli o nim bardzo dobre zdanie. Pracował on również jako specjalista zawodowy w Beachbrook. Była to agencja zdrowia behawioralnego dla dzieci i rodzin. Jednym słowem można powiedzieć, że pomagał dzieciom i rodzinom w trudnych sytuacjach, głównie w trudnych sytuacjach, jeżeli chodzi o młodzież. To właśnie o tej firmie wielokrotnie wspominał w swoich filmach w dniu morderstwa. Miał również w tym dniu na sobie identyfikator z pracy. W życiu emocjonalnym miało z pozoru układać mu się całkiem dobrze, a przynajmniej wszystko na to wskazywało. Miał on bowiem swoją partnerkę, Joy Lane, z którą spędzał bardzo dużo czasu. Ta widziała Stevensa dwa dni przed Wielkanocą, bo to właśnie w ten dzień Steven postanowił dokonać zabójstwa i umieścić relację z tego na Facebooku. Teraz co ważne, należy sobie to również umiejscowić na linii czasu, ponieważ sytuacja z Cleveland miała miejsce rok przed tragicznym wydarzeniem, o którym powiedziałam wam na początku, czyli rok przed egzekucją na żywo na Facebooku. Jak widać, mimo obietnic, niewiele się jednak zmieniło. Był rok dwa tysiące siedemnasty, a konkretniej szesnastego kwietnia. Tego bowiem dnia, tej niedzieli, odbywała się właśnie Wielkanoc. Steve jednak, jak się okazuje, nie zaliczał tego dnia do szczególnie udanych. Jego transmisja zaczyna się od wyrzucania różnego rodzaju żali, co zdecydowanie zwracało uwagę na kiepski stan psychiczny mężczyzny. Bardzo odbiegający od tego, co uważali najbliżsi oraz przyjaciele. Od samego początku transmisji swoje słowa kierował do Joy Lane, czyli właśnie do swojej partnerki, sugerując, że to, co się dzisiaj wydarzy, jest w zasadzie tylko i wyłącznie jej winą.
Natomiast z późniejszych ustaleń wynika, że w życiu Joy Lane oraz Steve'a Stevensa nie wydarzyło się nic takiego, co mogłoby spowodować aż takie załamanie. Jedyne, o czym w późniejszym wywiadzie mówiła sama Joy, sytuacja była napięta ze względu na hazard, którym miał zajmować się Steve, a także pewne ultimatum, które Joy postawiła, mówiąc mu, że albo bukmacherka, albo ona. Natomiast Steve przesłał jej nagranie, które zresztą zostało odtworzone na żywo podczas wywiadu, w którym Steve mówi, że zgadza się na te warunki i będzie robił wszystko oraz pracował nad sobą, aby nie odeszła od niego. Steve w swoim nagraniu dosyć długo mówi o tym, jak bardzo ma wszystkiego dosyć, jak to wszystko stracił i jak miał zostać kompletnym bankrutem, co nie do końca pokrywało się, co prawda, z rzeczywistością. W końcu wysiadł z samochodu, podszedł do pewnej osoby, starszego dziadka o imieniu Robert Goodwin, który zaledwie jeszcze dwie godziny wcześniej siedział z całą swoją wieloosobową rodziną przy stole wielkanocnym. siedemdziesięcioczteroletni mężczyzna miał bowiem pewne hobby. Chodził po okolicach, zbierał puszki, a później sprzedawał je. Tego dnia również chciał oddać się temu zajęciu. Spacerował więc po ulicach, aż w końcu natknął się na Steve'a Stephensa. Ten podszedł do starszego człowieka i poprosił go, aby wypowiedział imię i nazwisko jego partnerki. Gdy się to stało, powiedział on: Ona jest powodem, dla którego to się ma ci przydarzyć. Po czym wyciągnął broń, wycelował ją w głowę staruszka i wystrzelił. Wszystko zostało nakręcone na filmie. Następnie Stephens zbiegł z miejsca zdarzenia. Jeździł długi czas swoim samochodem, umieszczał kolejne filmy, a także postował. Między innymi w postach znalazła się informacja o trzynastu innych ofiarach. Policja nigdy tej rewelacji nie potwierdziła, więc nie wiadomo, skąd u Steve'a taka duma i pycha, jeżeli o to chodzi. Po co chciał jeszcze uśmiercić trzynaście osób, choćby tylko w swojej wyobraźni. Poszukiwania Steve'a Stevensa rozpoczęły się bardzo szybko po strzelaninie. Zabezpieczono oraz zablokowano wiele ulic. Szef policji powiedział również dziennikarzom, że między innymi detektywi mieli rozmawiać z nim telefonicznie, ale później telefon kompletnie zamilkł. Mieszkańcy Pensylwanii, Nowego Jorku, Michigan byli też poproszeni o zachowanie czujności. Odbyła się również konferencja prasowa, na której podano informację, iż za wszelkie dane, które doprowadzą do aresztowania Stevensa, otrzyma się nagrodę w wysokości pięćdziesięciu tysięcy amerykańskich dolarów. W całą sprawę zamieszane również było F B I. Przez całe dwa dni nie można było namierzyć Steve'a Stevensa, aż do dnia osiemnastego kwietnia, kiedy do we wczesnych godzinach, jeszcze przedpołudniowych, wjechał on i podjechał do okienka drive-thru w restauracji McDonald's w Harbor Creek Township w hrabstwie Erie w Pensylwanii. Było to około stu sześćdziesięciu kilometrów od miejsca strzelaniny. Jakby nigdy nic, na spokojnie podjechał do okienka, zamówił dwadzieścia nuggetsów oraz frytki. Ale pracownik rozpoznał człowieka ze względu na to, że bardzo dużo było mowy o nim w telewizji. Po zweryfikowaniu również z innymi pracownikami, a także z menadżerem zmiany, chłopak postanowił przytrzymać Steve'a Stevensa do momentu przyjazdu policji. W związku z tym wydał mu dwadzieścia nuggetsów i poinformował, że frytki otrzyma za kilka minut, ponieważ właśnie się smażą. Steve jednak nabrał podejrzeń, zresztą słusznie, i natychmiast odjechał z restauracji. Ale nie mógł odjechać daleko, ponieważ policja w chwili, w którym ruszał samochodem, była już w drodze. Za mężczyzną rozpoczął się pościg policyjny. W końcu udało się zatrzymać samochód Steve'a. Niestety, gdy tylko policja zbliżyła się do jego samochodu, ten oddał strzał, tym razem w swoją głowę, czym zginął na miejscu. Sprawa odbiła się oczywiście szerokim echem. Słowa na nagraniu wypowiedziane przez Steve'a, w których zrzuca całą winę za to, co się wydarzyło, na swoją partnerkę, spowodowały również niesamowity hejt w jej stronę. Do tego stopnia, iż policja musiała przetransportować ją oraz dzieci w bezpieczne miejsce. Joy bowiem obawiała się o swoje życie, a także o życie swoich dzieci. Nic w tym dziwnego. Dostawała ona bowiem mnóstwo pogróżek, głównie za pomocą sieci społecznościowej. Jakiś czas później zdecydowała się udzielić wywiadu, w którym mówiła bardzo ciepło o mordercy. Ale gdy zapytano ją, czy kocha Steve'a Stevensa, odpowiedziała: Kocham człowieka, którym Steve Stevens był, zanim popełnił okropną zbrodnię. Mimo wielu zadawanych pytań, Joy nie potrafiła wskazać powodu, dla którego Steve przeszedł takie załamanie i zrobił to, co zrobił. Rozmawiano również z najbliższą rodziną Roberta Goodwina, zamordowanego staruszka, z jego siostrą, jego dziesięciorgiem dzieci. Oszczędzono jedynie jego czternaścioro wnucząt. Cała rodzina, jak się okazało, wybaczyła mordercy, bo cóż innego tak naprawdę pozostało. Niecały miesiąc po zajściu, po ogromnej krytyce Facebooka, iż pozostawił film na mediach przez ponad dwie godziny, Facebook ogłosił, że dodaje dodatkowy personel do swojego zespołu, aby proaktywnie sprawdzać treści na Facebooku, szczególnie na live'ach pod kątem przemocy oraz nieodpowiednich treści.
Nowe osoby miały również pomagać usuwać rzeczy, na które nie zezwala się na Facebooku, takie jak przemoc, mowa nienawiści oraz wykorzystywanie dzieci. Jak wiemy, nie pomogło to Ranicie Williams, która zmarła zaledwie rok później na transmisji na żywo. Jednak co ważne, to nie Ranita była kolejną ofiarą, która była udostępniona całemu facebookowemu światu. Rok wcześniej, tuż po zabójstwie w Cleveland, dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, pewien Taj opublikował na żywo relację z tego, jak zabija własną jedenastomiesięczną córkę. Wuttisan Wongtelei był bowiem chorobliwie zazdrosny o swoją żonę. Do tego stopnia, iż wyobrażał sobie, że zdradza go ona na każdym kroku. Często też w przeciągu ostatniego roku przed morderstwem miał dopuszczać się również przemocy wobec jej dziecka z poprzedniego małżeństwa. Tego feralnego dnia w poniedziałek zabrał swoją córkę na spacer, przechadzkę w okolice miejscowości Phuket, gdzie odnalazł stary, opuszczony hotel. Następnie wspiął się na dach tego hotelu i, co już wiemy z wideo, przywiązał linę do szyi swojej córki Natalii, a następnie przerzucił ją przez krawędź z dachu opuszczonego budynku. Żona Wuttisana, Jiranuch Triratana, powiedziała później, że podejrzewała, iż córce może się coś stać. Gdy tylko dowiedziała się, że mąż wyszedł z domu z Natalii, postanowiła ich odszukać. Bałam się, że skrzywdzi naszą córkę, mimo że ją kochał. W sieci na Facebooku pojawiły się dwa klipy z tego wydarzenia. Pierwszy przedstawia mężczyznę, który rozmawia ze swoją córką, następnie zarzuca na jej szyję pętlę, poprawia jej różową sukienkę i przerzuca przez krawędź. W drugim natomiast wideo widzimy już martwe, wiszące dziecko i Wuttisana, który próbuje dostać się do ciała dziewczynki. Pierwszy film przyciągnął sto dwanaście tysięcy wyświetleń, a drugi dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy. Ludzie oczywiście zgłaszali te klipy do supportu Facebooka, natomiast Facebook zareagował dopiero dwadzieścia cztery godziny po ich umieszczeniu. I to dopiero wtedy, gdy skontaktowało się z nim Ministerstwo Gospodarki Cyfrowej Tajlandii, które poprosiło o usunięcie obu filmów. Przez pewien czas od opublikowania drugiego filmu nie było wiadomo, co stało się z Wuttisanem. Rozpoczęły się oczywiście poszukiwania. Natomiast Wuttisana Wongtaleja znaleziono bardzo szybko. Już w momencie, gdy pojawiono się w Phuket przy feralnym, opuszczonym hotelu. Ciało Wuttisana bowiem wisiało tuż obok ciała jego ofiary. Być może morderca po tym, co zrobił, nie mógł tego sam znieść i popełnił samobójstwo. Natomiast dla mnie najbardziej tragiczną i trudną informacją była ta, Iż dzięki Facebookowi, który nie skasował nagrania w odpowiednim czasie, matka córeczki widziała wielokrotnie śmierć swojego dziecka. Polityka Facebooka jest taka, iż stara się on jeszcze bardziej zakorzenić w życiu nas, w życiu użytkowników. Bardzo często zachęca nas do dzielenia się swoimi nawet najbardziej intymnymi doświadczeniami na swojej stronie. Wchodzimy na niego i widzimy, co chcesz dzisiaj zrobić, na co masz dzisiaj ochotę, co chcesz mi powiedzieć. To powoduje, że dzielimy się absolutnie wszystkim i powoduje zalew postów i filmów w różnych językach, kontekstach kulturowych, strefach czasowych, oczywiście na całym świecie. I od czasu do czasu zdarzają się również wypadki oraz przestępstwa, a patrolowanie tego okazuje się niezmiernie trudne. W związku z tym mogliśmy widzieć już na Facebooku wiele dziwnych nagrań. Na przykład nagranie, w których włoski skoczek w wingsuicie transmitował własną śmierć, lub gdy trzech mężczyzn ze Szwecji zostało aresztowanych i oskarżonych o gwałt na kobiecie i również transmitowali to na prywatną grupę na Facebooku. Tak samo dwóch dziennikarzy zostało śmiertelnie postrzelonych podczas transmisji na żywo na Facebooku w Republice Dominikany. Nie mamy nad tym absolutnie żadnej kontroli. Facebook do swojego algorytmu wykorzystuje między innymi sztuczną inteligencję i przyspieszony system raportowania. Chciałby zapewnić, że takie treści będą więc szybciej oznaczane. Wprowadza również narzędzia pomagające w zapobieganiu samobójstwom, a także przydziela zespoły kontrolne do radzenia sobie z napływającymi zgłoszeniami. Mimo to, jak pokazują przypadki, niektóre posty po prostu umykają. I tak pomimo tych wcześniejszych incydentów doszło do następnego. Wiele się zmienia i po kolejnych takich sytuacjach znów podnosi się dyskusja dotycząca bezpieczeństwa w sieci, bezpieczeństwa tego, co możemy zobaczyć oraz co możemy transmitować na żywo. Jednak nic nie jest w stanie być doskonały. I przekonaliśmy się o tym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W zasadzie to minął zaledwie rok od tych tragicznych wydarzeń, kiedy mogliśmy zobaczyć egzekucję na żywo. Tym razem prowadzoną na Instagramie. Nermin Sulejmanowicz był bośniackim kulturystą, a także brał udział w zawodach fitness. Niestety te wielkie obciążenia powiązane z tym, jak doskonale musi wyglądać jego ciało, spowodowało, iż zaczął on między innymi nadużywać różnego rodzaju środków, które zmieniały go w zupełnie inną osobę. W osobę agresywną i nieczułą, a także w osobę, która bardzo często dostawała pewnego rodzaju ataki paranoi. Jak się okazało, kulturysta był powiązany z bośniackim kartelem narkotykowym działającym w północnym mieście Tuzla. Był również opisywany w lokalnych mediach jako bardzo częsty cel dochodzeń policyjnych, a na swoim koncie miał mieć wiele aresztowań oraz wyroków, w tym między innymi za przemoc, a także handel narkotykami.
Jego żona, wielokrotna ofiara pobicia z jego strony, w końcu zdecydowała się na rozwód. Nermin jednak agresywny w dalszym ciągu wcale nie pozwolił jej o sobie zapomnieć i wielokrotnie nachodził ją w jej domu, a także groził. W końcu była żona zgłasza go na policję. Jeszcze wtedy nie wiedziała, że tym samym wydała na siebie wyrok. jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nagle wszyscy fani Sulejmanowicza otrzymują powiadomienie o tym, że prowadzi on live na Instagramie. Widać na nim Nermina Sulejmanowicza, lekko pobudzonego, który w pewnym momencie podnosi pistolet i zwraca się do kamery, mówiąc:
Hej chłopaki, zobaczycie coś, czego nigdy wcześniej nie widzieliście. Morderstwo na żywo. To będzie masakra.
Następnie przesuwa swoją kamerę przez przesiąknięte krwią patio domu, aż w kadrze ukazuje się ciężko pobita, ranna kobieta, która siedzi na ławce. Jest zupełnie nie do rozpoznania. W tle słychać płacz małego dziecka. Nermin stwierdza na nagraniu, że ta kobieta jest jego żoną oraz domaga się od niej wyjaśnień, dlaczego przekazała policji informacje na jego temat. Kobieta, ledwo mogąc mówić z powodu poważnych obrażeń twarzy i głowy, mówi tylko tyle.
Obawiałam się o swoje życie i życie swojego dziecka.
Po tych słowach rozlega się strzał. Sulejmanowicz trafia swoją byłą żonę prosto w głowę. Po tym kamera odwraca się i zostaje skierowana na dziecko leżące na podłodze, zanoszące się płaczem. Zwraca się on do swoich obserwujących.
Jeżeli ktoś chce, to niech przyjdzie i uratuje dziecko, a my idziemy dalej.
Po czym wsiada do swojego B M W i odjeżdża. Po drodze, uciekając przed sprawiedliwością, zabija jeszcze dwóch innych mężczyzn, Dżengiza Ondera i Dżengiza Denisa, prawdopodobnie ojca i syna. Rani również trzy inne osoby, w tym także policjanta. Do ujęcia Nermina wykorzystane zostają również bośniackie jednostki specjalne po to, by zapędzić go w końcu w kozi róg. Po krótkiej wymianie zdań z policją Sulejmanowicz podnosi broń i strzela, tym razem do siebie. Transmisję z tego wydarzenia oglądało ponad tysiąc osób, z czego bardzo często było widać komentarze: zabij tę sukę, oddaj w końcu ten strzał, a także inne podżegające Sulejmanowicza do morderstwa. Dziecko, które widziało na własne oczy torturowanie oraz śmierć swojej matki, zostało odratowane. Osoba, która to zrobiła, otrzymywała później od znajomych Sulejmanowicza, a także od jego fanów wiele pogróżek. Między innymi grożono zarówno jemu, jak i małemu dziecku śmiercią. Bośniacka policja namierzyła wiele z tych osób oraz surowo i przykładnie ukarała. Sama Bośnia i Hercegowina od lat zmaga się z problemem przemocy domowej. W przeciągu ostatnich ośmiu lat ponad sześćdziesiąt kobiet w Bośni zostało zamordowanych przez partnerów.
Do zabójstw doszło w obliczu powszechnej krytyki, że bośniackie prawo robi zbyt mało, aby egzekwować przepisy dotyczące przemocy domowej. Wiele z tych kobiet zostało zabite przez swoich byłych partnerów, mimo tego, iż partnerzy mieli wydany zakaz zbliżania się do swoich ofiar. Nie pokażę wam tych wszystkich wideo, które oglądałam na własne oczy. Nie zachęcam was również do szukania tych wideo. Na szczęście nie jest to takie łatwe. YouTube w bardzo szybkim czasie bowiem usuwa wszelkiego rodzaju tego typu przemocowe treści. I bardzo dobrze. Te kilka przypadków na przestrzeni kilku lat pokazuje dwie rzeczy. Pierwsza, że media społecznościowe nigdy nie będą całkowicie wolne od takich treści i zawsze znajdzie się ktoś, kto postanowi na żywo zadać komuś śmierć. A druga to taka, jak bardzo my zmieniamy się jako społeczeństwo. Na początku krytykowaliśmy tego typu postępowania, zgłaszaliśmy te wideo. Jeżeli chodzi o wideo Nermina Sulejmanowicza, nie spłynęło podczas transmisji ani jedno zgłoszenie. Pytanie więc, czy to w sieci siedzi szatan, czy my jesteśmy tym szatanem w sieci? I z tym pytaniem na koniec, na ten moment was zostawiam.